Cześć! Nic tak nie psuje wyglądu naszego ulubionego swetra, jak warstwa zmechaceń znajdująca się na jego powierzchni. Bywa i tak, że kupimy sweter i zaledwie po kilku tygodniach czy miesiącach sweter wygląda na bardzo zniszczony i zużyty. Zwykle najbardziej mechacą się części pod rękawami oraz z boków swetrów, ponieważ zwykle w tych miejscach nosimy torebki. Co z tym zrobić? Mamy na to trzy sposoby. Za pomocą klasycznej maszynki do golenia, maszynki oraz zwykłego pumeksu. Zapraszam. Czasem mamy taką pokusę, żeby powyrywać te wszystkie zmechacenia. Nie należy jednak się temu poddawać, ponieważ uszkadzamy wtedy warstwę dzianiny. Co jeszcze? Na pewno e, najmniej widać zmechacenia na takich szarych, jednolitych, zbitych powierzchniach. Z nich też najłatwiej usunąć wszelkie zmechacenia. Swetry należy golić na płasko. Rozkładamy go na stole. Tutaj mamy idealny, ma mnóstwo zmechaceń, zarówno w części rękawa, boków, pleców, jak i tutaj barku. Wykorzystujemy pierwszą metodę, czyli maszynkę klasyczną do golenia. Może być damska, może być męska, nie ma znaczenia. Ważne, żeby była mocno wyeksploatowana. Przykładamy maszynkę do swetra i zmechaceń i delikatnie golimy. Nie należy zbyt mocno naciskać, ponieważ sweter również można zranić. Te zgolone elementy można wyczyścić szczotką albo ściągnąć taką okrągłą. Zastosowanie maszynki sieciowej to kolejny sposób na wyczyszczenie swetra z niechcianych zmechaceń. Ja sugeruję zwykle taką sieciową, abyście nie zrujnowali się na baterię. Przykładamy maszynkę do swetra. Usunięte zmechacenia znajdują się w tym pojemniczku, dzięki temu nie musicie już czyścić wygolonej powierzchni. W trzecim sposobie usuwania zmechaceń wykorzystam zwykły pumeks o bardzo mocnych porach, który ubieramy w pończochę albo w jednorazową skarpetkę. Naciągamy mocno i takim pumeksem pocieramy zmechacenia.
Całość oczywiście musimy oczyścić wałkiem. Co jeszcze możecie zrobić, aby ewentualnie zapobiegać zmechaceniom? Pranie ręczne jest świetnym rozwiązaniem. Jeżeli decydujecie się na pralkę, pamiętajcie, aby prać w niskich temperaturach i aby zmniejszyć obroty wirowania. Co jeszcze? Ważne jest, aby ubrania, które są bardzo delikatne i z delikatnych dzianin, wkładać do woreczków bawełnianych. To na pewno pomoże zapobiec zmechaceniom. Jeżeli chodzi o inne zanieczyszczenia, jak sierść, włosy czy pyły, zwykle używamy takich wałków, z których odkleja się kolejne warstwy. Jeżeli chodzi o inne zanieczyszczenia, jak włosy, sierść czy pyłki z marynarek wełnianych albo z innych płaszczy, nie należy używać tego typu wałków, które mogą zostawić warstwę kleju. Zdecydowanie lepszym rozwiązaniem będzie zastosowanie szczotki, która posiada naturalny włos.